Dzisiejszym tematem webinaru jest budowanie lejka marketingowego pod sprzedaż produktów z wyższej półki cenowej. Dosyć często widzę, że firmy, które tworzą produkty premium, chcą pozyskiwać klientów w taki sam sposób, jak firmy, które tworzą produkty z niższej półki cenowej, no i ni- niestety nie przynosi to oczekiwanych rezultatów. Dlatego jeśli Twoja firma tworzy lub na przykład sprzedaje produkty z wyższej półki cenowej, to mam nadzieję, że ten temat będzie dla Ciebie interesujący i jak najwięcej informacji po prostu wykorzystasz w swoich działaniach marketingowych. Ok, wspomniałem o kwestii lejka, więc lejk marketingowy składa się z trzech etapów: tofu, mofu, bofu. Nie wiem, czy już wcześniej wspomniałeś się z tą koncepcją, ale generalnie każdy z etapów lejka ma inne zadanie. I dosyć często widzę, że większość firm niestety popełnia ten błąd, że skupia się tylko i wyłącznie na tym ostatnim etapie lejka, czyli na etapie bofu, gdzie chce przekonać potencjalnego klienta, żeby skorzystał z jego usługi, żeby zostawił dane kontaktowe, czy na przykład kupił w jego sklepie, a nie u konkurencji. I oczywiście na koniec dnia w każdym biznesie najważniejsza jest ta sprzedaż, ale jeśli weźmiemy pod uwagę, że większość firm może prowadzić tego typu działania i prowadzi tego typu działania, no to niestety ciężko jest się wyróżnić na konkurencyjnym rynku, dlatego to, na czym warto się skupić, to oczywiście przeznaczyć również środki, również działania na etap tofu, na etap mofu, na te dwa wcześniejsze etapy, ponieważ tutaj w największym stopniu budujemy zaufanie naszego potencjalnego klienta. No bo w dobie internetu, w dobie mm, sytuacji, gdzie użytkownik wpisuje jakiekolwiek słowo, na przykład w wyszukiwarce, widzi ciebie, widzi twoją konkurencję, przegląda różne oferty, to jaka jest szansa, że właśnie on decyduje się na twoją ofertę? No bo de facto każda firma mówi to samo, że jest najlepsza, ma najlepszą jakość, najlepszą obsługę klienta, więc dlatego firmy, które skupiają się na całym lejku, tak naprawdę dominują rynek, wygrywają rynek i pozyskują jak największą ilość klientów. Czyli na tym pierwszym etapie nie skupiamy się na sprzedaży, ale skupiamy się na tym, w jaki sposób możemy przyciągnąć uwagę użytkownika, w jaki sposób możemy otworzyć jego drogę. I to, co jest kluczowe, to oczywiście musimy pamiętać o tym, że głównym zadaniem jest to, żeby z tego tofu przekierować użytkownika do bofu, do tego etapu i oczywiście na tym również się dzisiaj skupimy, w jaki sposób możesz to robić, no bo od razu też zdradzę, na etapie tofu są wszelkiego rodzaju na przykład artykuły, ale zauważam, że większość firm tworzy te artykuły i de facto nie wie, po co je w ogóle tworzy. A to, co jest najlepsze w lejku marketingowym, to to, żeby konkretnymi działaniami na przykład na stronie internetowej przekierowywać właśnie tych użytkowników na etap bofu, ale również na etap mofu. Przechodząc do etapu mofu, są to właśnie wszelkiego rodzaju lead magnety, o których wspomniałem, webinary, podcasty, katalogi, poradniki, checklisty, czyli, czyli tutaj odpowiadamy na pytanie, w jaki sposób zachęcamy użytkownika do dłuższej interakcji z naszą marką.
Czyli tutaj odpowiadamy sobie na pytanie, w jaki sposób chcemy zachęcić użytkownika do dalszej, dalszej interakcji z naszą marką, żeby dalej kontynuować z nim rozmowę i żeby z użytkownika anonimowego, który wchodzi na waszą stronę, stał się użytkownikiem, którego znacie z imienia, z nazwiska, z maila i możecie z nim kontynuować rozmowę, na przykład właśnie przez mailing. No i oczywiście etap B O F u, gdzie tutaj opowiadamy o, o swoim produkcie, o swojej na przykład usłudze, no w tym wypadku tutaj o mm, produkcie, czyli wszelkiego rodzaju właśnie strony produktowe, gdzie prezentujemy kwestie na przykład techniczne, kwestie generalnie związane z samym produktem i zachęcamy go do tego, żeby skorzystał z naszej usługi. Ale przechodząc do takich konkretów na każdym etapie, to co możecie zastosować, oczywiście jest mnóstwo elementów, które mogą znajdować się na każdym z etapów, ale nie chciałem Was przytłaczać tymi wszystkimi informacjami i staram się zawsze podchodzić do marketingu w ten sposób u siebie czy u klientów, żeby dodawać kolejne cegiełki. Czyli nie chodzi o to, żebyście teraz zdecydowali, ok, robimy artykuły, robimy przykładowo portfolio i tak dalej, i tak dalej, do czego zaraz przejdziemy, ale podejdźcie do tego w ten sposób, żeby na samym początku zagospodarować każdy z etapów lejka. Stwórzcie proces, gdzie tworzycie materiały na etap TOFU, jedne materiały, przykładowo właśnie artykuły, na samym początku również na etap MOFU i tutaj zaraz przejdziemy sobie do konkretów i też skupcie się na jednym z elementów na etapie B O F u i dopiero później dokładajcie kolejne kafelki, jak ten proces zacznie u Was po prostu działać. I to, co w Waszym przypadku może znajdować się na etapie TOFU, to między innymi artykuły na blogu, przykładowo portfolio, czyli historię zrealizowanych zleceń, gdzie prezentujecie przykładowo w formie oczywiście tekstu, w formie na przykład zdjęć, wideo, jeśli takie również posiadacie, no bo dzięki temu użytkownik, który wchodzi na Waszą stronę i może zapoznać się z takimi materiałami właśnie, jeśli chodzi o portfolio, no to też zbijacie jego obiekcję. On widzi, w jaki sposób ten projekt u kogoś innego wyglądał i obrazuje to sobie, w jaki sposób u niego to będzie wyglądało.